Witam Państwa bardzo serdecznie z okazji zbliżającego się K S W osiemdziesiąt trzy Koloseum. Przygotowaliśmy wspólnie ze stroną legalnie bukmacherzy kropka p l promocję, w której możecie zgarnąć dwieście P L N-ów. Wystarczy zarejestrować się u bukmachera z linku, który znajdziecie w opisie, wytypować walkę Szpilka versus Pudzian i jeżeli Wasz faworyt wygra, zgarniecie ekstra dwieście P L N-ów. Szczegóły w linku, którym znajdziecie w opisie kanału. Tymczasem ja Was zapraszam już na materiał. Miłego oglądania. Siema wszystkim, z tej strony Michał Cichy, a dzisiaj ze mną Seba Kot, czyli no nie Faceless, bo Faceless to druga postać, e, więc siemano Seba.
Cześć wszystkim. No, Faces też, nie?
Seba, za-, zacznę tak standardowo, jak często za-, zaczynam.
No. Dobrze.
E, u Ciebie jak, zaczął, jak zacząłeś w ogóle swoją przygodę ze sportem? Bo czy to było też jak u Palecioka, że zaczęło się od piłki nożnej i później przyszła ta fascynacja sportami siłowymi, czy jakoś to inaczej przebiegało?
Mhm. No, piłka nożna, tak? Po ojcu i po dziadku też, który grał tutaj w okolicach. Zresztą mieszkamy w podobnych okolicach jak pokolenia wcześniej, wcześniejsze, nie? Natomiast yy, za, zaczęło się od piłki nożnej chyba w wieku dziesięciu lat, tak mi się wydaje. dziewięć dziesięć lat, bo ja jestem z grudnia, nie? Więc zawsze jak rocznikowo wszyscy mówią dziesięć lat, to ja mam dziewięć lat. No i do momentu, jak nie, nie miałem kontuzji, tam kolano mi tam pykło w jedną stronę, gdzie nie powinno. No, zrezygnowałem z grania w piłkę, nie mogłem też tam nic zrobić, więc trenowałem sobie na siłowni, jak wcześniej sobie trenowałem. No i w, tam w rodzinie nikt nie miał do czynienia ze sportami siłowymi, więc ktoś musiał być pionierem. No i doszło do takiej sytuacji, że studiując na A W F-ie, były tam zawody w wyciskaniu leżąc, no i tam znajomi mówili, jedź tam, jesteś silny, wygrasz. No i zdecydowałem się raz. Powiedziałem, że raz wystartuję, no i okazało się, że startowałem potem mnóstwo przez wiele, wiele lat. No i tak się to rozkręciło, no i pasja teraz przyszła właśnie w siłownię.
I powiedz mi, jak zaczęła się w ogóle twoja przygoda z K F D? Czy oni się do ciebie odezwali na fali twoich zwycięstw, że chcą cię sponsorować, czy jakoś to inaczej wyglądało?
Z K F D przed w ogóle tym, tą epoką social mediów, Facebooka, YouTube'a, to były fora, nie wiem czy wiesz, fora internetowe były kulturystyczne i tam działałem w wielu właśnie forach. No i w pewnym momencie zainstalowałem się bardzo długo w tym K F D, prowadziłem tam dzienniki treningowe, które były tam jedne z bardziej popularnych dzienników treningowych. No i zdecydowałem się wtedy przebranżowić się na kulturystykę, a że kulturystyka była wtedy na topie, bardzo popularna, No to mając osobę, która jest popularna na forum, plus do tego startuje w kulturystyce, czyli pokazuje swoją sylwetkę, która się dużo lepiej sprzedaje niż siła, no doszło do, do tej właśnie współpracy właściwie w sposób przypadkowy, nie, nie do końca pamiętam, jak to było, no ale doszło do tej współpracy i teraz już to trwa no, wiele, wiele lat, nie? dwa tysiące piętnasty, szesnasty rok. W szesnastym roku startowałem w kulturystyce pierwszy raz. No i do teraz ta współpraca jest tak.
Od razu ci tak przyszło to naturalnie, to nagrywanie dla K F D, bo wiesz, robicie to też trochę w takiej formie żartobliwej i nie każdy by miał tak od razu, był gotowy na takie coś, bo Paleciok mówi, że na początku to bardzo e, ten, zestresowany był takimi wystąpieniami.
Yy, oczywiście każdy pierwszy raz wchodząc, znaczy stając przed kamerą, ma jakąś tam formę stresu, natomiast potem z czasem to zanika i to wszystko kręci się wokół yy, szybkiego zaliczenia tych materiałów, tak można powiedzieć, nie? Czyli nie traci dużo czasu, a szybko nagrać, nie? Natomiast yy, początki były dość specyficzne, bo wtedy YouTube dopiero się rozkręcał. Yy, na kanale K F D było chyba około dwudziestu tysięcy yy, subskrypcji, to czyli bardzo mało, teraz jest czterysta tysięcy. Ja też nie miałem swojego kanału, więc to były zalążki, wszystko było takie bardziej sztywne, nie było tych żartów. Później dopiero jak doszedł wagon do ekipy, no zaczęło się to bardziej takie z czarnym humorem, jak to się mówi. No i potem to jeszcze przeszło na nasze kanały, tam swój zacząłem prowadzić, bo na początku to była taka forma prowadzenia vlogów treningowych, czyli na przykład robiłem sobie siady na przykład na dwieście pięćdziesiąt na serię, no i wtedy wrzucałem sobie po prostu taki goły materiał na kanał i tyle. Potem właśnie poprzez Strength Wars, czyli ten menadżer Strength Wars powiedział, że ja muszę mieć swój kanał i kropka, nie? No i zdecydowałem się prowadzić też ten swój kanał i właściwie łączyłem to wtedy i z K F D i, i, i właśnie ten swój kanał, gdzie to się tak powiedzmy przebijało i rozwijało nawzajem dobrze, na plus. Tyle, nie?
A jakie były kulisy dołączenia do Strength Wars?
Strength Wars to też nie wiedziałem, że w ogóle istnieje <laughs> takie coś, natomiast no, natomiast nie wiedziałem, że to jest aż tak popularne, tak?
No ja dzięki tobie się dowiedziałem, że istnieje.
Że ta popularność była kilkumilionowa w wyświetleniach, gdzie patrzę teraz na Fame M M A, to tam ile tak wyświetleń tam jest teraz generowanych.
Konferencje tak milionów.
No to moja walka na przykład z Austriakiem ma grubo ponad siedem milionów i tak powyżej miliona przekraczało na świecie. Więc ja nie wiedziałem, że to aż tak jest popularne, po prostu patrzyłem zawsze pod wymiar sportowy, tak? Czyli jeżeli mówię, kurczę, widzę tego zawodnika i wiem, że jestem lepszy, to to był pretekst, dlaczego tam chciałbym wystartować. A jak to się rozpoczęło? No, miałem ten swój dziennik treningowy na, K F D, na forum K F D i tam ktoś, czyli ludzie po prostu ci fani wysłali linki do tego, że spróbuj, przecież ty byś tam wygrał, jesteś wytrzymały, silny, spróbuj, spróbuj, spróbuj. No i chyba dałem tam komentarz kiedyś pod Strength Wars, to ludzie pimpowali bardzo mocno. Napisałem do Strength Wars, myślałem, że to oleją. No i potem y, oni zrobili do, taki mocny wywiad i powiedzieli, że muszę być w Strength Wars. Tak się rozpoczęło, nie? <laughs> Przypadkowo. <laughs> Też można powiedzieć.
I który to pojedynek twoim zdaniem był najcięższy?
Najcięższy pojedynek, najcięższy pojedynek, ciężko powiedzieć z jakiej perspektywy, bo miałem pojedynek z takim bardzo znanym strongmanem, który miał tam jedną aferę z pro strongmanem w Stanach Zjednoczonych i tam miałem taką sytuację, że miałem kominiarkę, tak, i trzydzieści parę stopni Celsjusza, a ja w pełnym słońcu, bez wody, bez niczego, odwodniony, no i nabawiłem się udaru pod koniec, czyli w momencie, kiedy pchałem, znaczy ciągnąłem ten tir, to już byłem ledwo żywy, nie? No i wygrałem tę walkę, ale nie ukończyłem konkurencji pierwszy raz, jedyny raz. No ale ważyłem dużo, dużo mniej też, nie? No i miałem te warunki dość specyficzne, tak? Ty też byś pewnie poleciał, będąc wiesz, jak taka karnica jak ja, i dostał udaru, nie? Udaru, bo słońce to nie jest mój...
Miałem kiedyś to, wiem, wiem, wiem.
No, więc słońce dla nas nie jest czymś dobrym, tak? A szczególnie kiedy mówimy o upale i skrajnym wysiłku, bo to jest połączenie dużych ciężarów z maksymalną wytrzymałością. No i doszło do takiej sytuacji, że potem leżałem godzinę, potem całą drogę wymiotowałem przez, przez powrót i wracałem kilka dni do siebie, tak? Mając stany podgorączkowe. I to była taka cięższa pod względem fizycznym, czyli połączenie warunków zewnętrznych, które miałem, a nie przez konkurencję, bo tam miałem dużą przewagę i wygrałem z łatwością, pomimo że on był rekordzistą świata. I to była jako koron-, koronna dyscyplina, bo był strongmanem, a konkurencje były strongman. Natomiast jeszcze miałem walkę z takim Niemcem, a to był taki typowy crossfit, nie? A ja ze względu no właśnie na uprawianie tych sportów wytrzymałościowych, to miałem od razu do, do tych sportów wszystkich wytrzymałościowych. Po prostu za długo to trenowałem, doszedł taki, taki syndrom wypalenia do sportów wytrzymałościowych. I jak miałem robić to, to mnie po prostu psychicznie to wykończało. Oczywiście wygrałem, ale no, był to duży koszt taki psychiczny, aby robić to, czego nie lubisz. Rozumiesz? Ja lubię dźwigać, a nie biegać i mieć, wiesz, jak gonić oddech. <laughs> No i, i właściwie tyle, nie? Tak mi się wydaje, że to były dwie takie, które pamiętam te walki. Tam też było, oczywiście był upał ogromny i to wszystko w pełnym słońcu, no, no ale cóż, no, trzeba było zrobić, nie? No.
Wie, wiem, że ty nigdy nie lubiłeś, jak cię gdzieś klasyfikowali, czy jesteś trójboistą, czy kulturystą, ale ciekawi mnie też inna kwestia, bo pamiętam takie stare czasy, że wiesz, że trójboiści tak średnio z kulturystami żyli i ciekawi mnie, jak to było odbierane, że ty, bo ty chyba od trójboju zaczynałeś, z tego co pamiętam, i nagle postanowiłeś występować na scenie i czy tam było jakieś w środowisku gadki, że co, co się z nim stało, jeszcze niech na crossfit zacznie łazić, <laughs> czy to było normalnie odbierane?
Mm, mm. To znaczy, trzeba pamiętać, że w tamtych czasach to był świeży trójbój siłowy klasyczny, czyli bez sprzętu, bez koszul, bez kostium, czyli czysta siła, tak? Natomiast ja też się wywodziłem z czasów przed tego klasyka, tak? Bo dwa tysiące jedenasty to był klasyk, dwa tysiące piętnasty, szesnasty dopiero kulturystyka była, nie? I w tym sprzętowym to to był brutalny sport, można powiedzieć. Może nie tak jak M M A, ale brutalny sport w takim sensie, że te kostiumy są bardzo ciasne, powodują mnóstwo krwiaków, siniaków, pękają dosłownie tutaj białka w oczach, ciśnienie przeogromne i taki męski sport, nie? Albo dźwigniesz, albo się zabijesz, nie? <laughs> I, i, i nie dźwigniesz, nie? Natomiast rzeczywiście wtedy była duża mm, odskocznia, nie? Bo tutaj nagle z krwiaków, siniaków przechodzę na depilowanie się, kremowanie i bronzer, nie? I to jeszcze wychodzenie w majtach na pomost i były osoby, które z tego się śmiały, tak, że to takie mało męskie jest, natomiast mi to nie przeszkadzało, bo większość osób wiedziała, jaką misję tutaj yy, chce, chce osiągnąć. Mianowicie yy, jako trener miałem taką sytuację, że koleś robił tak przysiady, czyli stopy do środka, tak? Ja mówię, co ty robisz? A on mówi, ty się nie znasz, ty tylko dźwigasz, nie wyglądasz. I, tak, i takie, wiesz, jak hasła co jakiś czas słyszałem, nie? A ten się zna. I tak nazw- nazwiskami jechali tych znanych osób w kulturystyce. Ja wtedy jeszcze nie byłem znaną osobą w sensie social mediów, tylko forów, fora internetowe. No i dostałem, yy, znaczy tak mówię, kurde, no w końcu trzeba coś tu udowodnić. Już planowałem wcześniej w kulturystyce wystartować, tak spróbować. I mówię, dobra, czas przyszedł na to. I wtedy właśnie miałem jeden start, ostatni start na Mistrzostwach Europy w trójboju siłowym. I wtedy zdecydowałem, że wystartuję w kulturystyce, czyli całkiem coś innego, to jest no inny sport. Wiadomo, że podstawy mięśniów miałem, tylko trzeba było się zredukować tak naprawdę i nabrać trochę proporcji. No i chciałem po prostu udowodnić ludziom, że trójboista może być kulturystą. No i, i tak myślę, że udowodniłem, tak? Udowodniłem, bo jednak tam trochę tych sukcesów udało mi się osiągnąć w dość szybkim czasie. Natomiast to była odskocznia, więc na chwilę tylko, nie? No.
Tak trochę płynnie przejdę do tematu, bo jesteś uznawany za jednym z większych autorytetów, na, przynajmniej na YouTubie odnośnie treningów i, i siłowych i tak dalej. Czy jest ktoś w tej całej pojętej branży YouTube'owej, kto twoim zdaniem robi złą robotę i ludzie nie powinni go oglądać?
Hmm.
Ja myślę, że w tej kwestii merytorycznej no, trzeba być otwarty na, na, na różne, powiedzmy, kwestie, bo trening siłowy nie jest jakimś, no, jak, jakim, znaczy, trening siłowy nie ma jakichś ustalonych norm, powiedzmy, nie? Więc ktoś może, no, na przykład ja osiągałem ten sam wynik siłowy, mając dwie różne drogi, czyli na przykład doszedłem do jakiejś drogi, mówię o, praca czy kontuzja nie pozwoliła mi kontynuować, więc wybrałem inną drogę i osiągnąłem ten sam cel. Więc tak naprawdę w kwestii takiej, takiego rekreacyjnego podejścia do merytoryki treningowej tutaj bym powiedział, że nie ma takiej osoby.
No to cieszy, cieszy mnie to, że nie możesz powiedzieć, że jest, bo zawsze mnie ten temat ciekawy, ale widzę, widziałem też parę filmów, że e, komentowałeś jakieś materiały, choćby mojego kolegi Mateusza Kaniowskiego e, i tam niektórzy ci w te, tam zarzucali, że w jakiś sposób chcieli go zaatakować, ale wydaje mi się, że ty po prostu chciałeś dopełnić jakby to, co on tam powiedział, bo on wspomniał na początku, że nie ma sensu z niego brać przykładu, tylko trzeba to skonsultować z trenerem, a ty dorzuciłeś swoje jakby trzy grosze, jak to trzeba było poprawić.
No, znaczy, jeśli chodzi o Mateusza Kaniowskiego, tam jest troszeczkę bardziej skomplikowana sytuacja, mianowicie yy, sam materiał i to, co powiedział, było fajne, tylko to jest ułamek materiału. Ludzie i tak są zafascynowani tym, jak wygląda, jaką miał przemianę. Yy, z tego, co pamiętam, to miniaturka i tytuł yy, raczej była formą takiej, yy, yy, takiej reklamy, czy tam może nie reklamy, yy, że ten materiał ma być merytoryczną drogą do osiągnięcia sukcesu, o tak można powiedzieć. Czyli yy, miniaturka, tytuł nie zgadzał się z tym, co miał przekazać, czyli swoją przygodę i że to nie jest dobra i najlepsza forma, tylko yy, ten tytuł, miniaturka mówiły o tym, yy, że to jest fajna droga, róbcie tak jak ja, o tak można powiedzieć. Więc tu był taki dysonans w tej kwestii. Dlatego zdecydowałem, że mając tylko taki ułamek materiału, który mówił, że nie jest dobre, uważałem, że trzeba to po prostu wyszlifować, o tak można powiedzieć, ostrzec, dokład-, znaczy ostrzec dokładnie, w którym miejscu, co jest nie tak, co jest dobre. Natomiast do Mateusza nie ma nic, znaczy w sensie takim personalnym nie ma nic do niego. Wiele materiałów komentowałem, nawet Stalowy Szok, a my się znamy wiele lat. Komentowałem te materiały, pomimo tego, że jesteśmy z jednej drużyny, można powiedzieć, tak? Więc jeżeli czuję, że coś trzeba poprawić, no to po prostu to nagrywam i tyle, nie?
To ty widziałeś Stalowego Szoka wcześniej, zanim się ujawnił?
No, chyba tak mi się wydaje, że byłem pierwszą osobą z branży, która wie i rozmawiała z Mikołajem Bo już mówił, tak? Że jest Mikołajem.
A nie wiem, nie wiem, czy imię podawał.
<laughs> Mikołaj.
Pamiętam, oglądałem ten materiał, jak pokazał się pierwszy raz na materiale wideo.
Tak, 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 to rozmawiałem z nim. Znaczy nie widziałem go y, y, fizycznie, tak, tylko po prostu bardzo dużo rozmawialiśmy przez telefon. Dużo wcześniej niż, niż y, inne osoby miały z nim kontakt, tak można powiedzieć.
Tak, bo ten materiał w ogóle Mateusza to się mocno odbił w środowisku e, takim kulturystycznym, nie wiem jak to dobrze nazwać, YouTube'owym, bo właśnie Stalowy też się wypowiadał, jeszcze Patryk dwa siedem zero trzy, czyli największy zadymiarz chyba tej branży, więc odbiło się dość szerokim echem i dużo osób komentowało go.
No, mm, mm. No tak, oczywiście Mateusz Kaniowski jest z tej innej części w social mediach, tak? Czyli tej na, najbardziej popularnej, więc y, y, po prostu był y, łatwą ofiarą, jak to się mówi, tak? Czyli masz y, podwójne korzyści. Na przykład w moim przypadku y, korzyść była taka, że zyskuję większą społeczność, którzy się zainteresują siłownią, nie będą robić głupot, no i wyświetlenia będą też większe, tak? Natomiast y, pozostałe kanały, y, które wymieniłeś, pewnie y, też szły y, tą drogą, czyli jakąś misją, no i wiadomo, korzystanie z wyświetleń. To jest YouTube, więc to jest normalne, nie? No.
No oczywiście, ka-, każdy, każdy tam ma swoje pomysły. Przejdę trochę z tematem, bo rozmawiałem teraz z Paleciokiem i Paleciok, jak się go zapytałem o freak fighty, powiedział, że jeśli by to wszystko dało się dograć, to on by był chętny. Natomiast ty właśnie w tym materiale na Mateusza mocno skrytykowałeś freak fighty. To jak, czy ty byś w ogóle obejrzał walkę, czy pojechałbyś na walkę Palecioka w takim razie i obejrzał to? Czy byś po prostu, nie wiem, bojkotował to, że Paleciok w czymś takim bierze udział?
A czy akurat y, Palecia pasuje tam? O, tak można powiedzieć. Paleciok pasuje tam. Tu nie chodzi o stricte stuprocentową krytykę freak fightów, tylko o mm, samą otoczkę tego wszystkiego, nie? Już nie mówię o dymach, bo dymy są niezbędne, żeby to się kręciło, bo ogólnie ten biznes jest świetnym biznesem, tak by wygrać totolotka. Więc yy, ten, kto wymyślił, to naprawdę no, miał szczęście albo po prostu mocno łeb i wiedział, jak się to wszystko skończy. O tak można powiedzieć, czyli dużym sukcesem komercyjnym. Aby sukces komercyjny był, to musi być coś ciekawego, tak? I bez dymów, bez patologii ciężko będzie to osiągnąć. Zresztą patrząc na te klasyczne filmy z YouTube'a, stare, to wszystko, to co teraz jest popularne, raczej wtedy było popularne, to było wszystko patologiczne, tak? Czyli jakiś menel jakiś tam szedł, czy tam ktoś tam jakąś głupotę zrobił i to robiło wyświetlenia.
Walki żuli i tak dalej.
O, na przykład. No i, no i dlatego to musiało w końcu gdzieś mieć swój biznesik znaleźć, no i wyszło na freak fighty. Natomiast y, tu chodzi bardziej o kwestię, kto to ogląda. O, tak można powiedzieć, nie? Czyli jeżeli to ogląda dorosła osoba, to nie ma problemu, ale jeżeli mamy do czynienia z taką sytuacją, że mamy osobę, która jest family content, ma tam y, średnio wieku, y, jeśli chodzi o widzów, to dziesięć, dwanaście, trzynaście lat, a, a nagle pojawia się na tej samej konferencji z oprychem, który jest patologiczny, agresywny, no to wtedy mamy sytuację, o, y, ona, on jest z, y, on jest z czego? Straciłem wątek. On jest, już wiem o co chodzi, no to no mówię.
Znaczy ty mówisz o, o oprychu?
On jest wraz z moją idolką, czyli żeby osiągnąć sukces, muszę być tak jak on. Rozumiesz, o co chodzi, nie? Więc dzieci do końca tego nie analizują, więc w kontekście, w kontekście dorosłych spoko, no, no jest to biznes, tak? No jeden jest y, y, bardziej wulgarny, agresywny, y, jest y, patologiczny, tak? I z, powiedzmy z tego świata się wywodzi, dla niego to jest normalne, reaguje po prostu bardzo emocjonalny na jakieś gwiazdy, a drugi nie, więc po prostu można być normalnym, będąc, mając, znaczy będąc, walcząc w freak fightach, no ale to by się nie sprzedało, więc y, ludzie, którzy nie mają powiedzmy jakiegoś tam zaplecza finansowego, muszą iść w tą stronę i to jest normalne i to w pełni nie rozumiem. Natomiast nie rozumiem tej kwestii, że mamy łączenie dwóch innych światów i ta dzieciarnia potem tam wchodzi i tak to obejrzy w całości, bądź większość obejrzy to w całości i widzi złe, złą powiedzmy stronę tego świata, że sukcesem, aby osiągnąć sukces, aby osiągnąć sukces, to musi mieć, yy, musi być patologiczny, nie? Agresywny, że jest to jedna z dróg, powiedzmy, tak jak jej koleżanka, to, to koleżanka idolka, możesz być normalny, albo możesz być nienormalny, tak? I wtedy osiągniesz sukces i będziesz w tym samym miejscu i będziesz walczył na przykład ze swoim, swoją idolką na przykład, tak? I, to, i właśnie o to chodzi, że po prostu łączenie jednego i, i drugiego razem niesie ze sobą ryzyko yy, takie, że dzieci po prostu będą miały wze, złe wzorce i to jest właśnie najgorsze. Natomiast no jest to biznes, tak? Biznes i, i rozumiem to, dlatego jakieś tam ograniczenia wiekowe powinien, powinno być na to, szczególnie jeśli chodzi o YouTube, bo same walki są spoko, nie? To jest tak, to jest, to jest wymiar sportowy i tam nie ma żadnej patologii, tam wszystko kręci się tak powinno być. Zresztą ja tak sobie myślałem, że jedyną rzeczą, która by mogła mnie podkusić do walk w, w M M A, to jest właśnie ta otoczka sportowa, nie? I to nie mówimy o, o jakichś tam freakowych fightach, tylko po prostu zawodowych.
Chodzi o przygotowania, później takie gale i tak dalej.
Po prostu gale, gale, czyli takich prawdziwych, prawdziwy sportowy wymiar, a nie jakieś tam kwestie materialne. Natomiast tam ludzie idą głównie właśnie w kwestie materialne. Natomiast to jest jedyna możliwość, abym w takim czymś wystąp-, wystąpił, ale nie wystąpię, bo już jestem emerytem sportowym, nie chcę startować, nie chcę mieć do czynienia ze sportem w wymiarze zawodowym, ponieważ jest to czasochłonne, tak? No.
To jedno z moich pytań już wyprzedziłeś, ale ciekawi mnie, wiesz, tak już trochę polemizując na ten temat, ciekawi mnie, czy myślisz, że jakby nie było freak fightów, to i tak dzieci, które by chciały iść właśnie tą stronę taką trochę patologii, wiesz, jak jest teraz, nie wiem, TikTok na przykład, to tam totalnie bez ograniczeń wszystko leci, oni tam niby banują agresję, ale i tak różne e, ciężkie materiały tam się znajdują. Na YouTubie też, umówmy się, taki Daniel Magical e, był największą patologią i dalej, e, dalej to, co nagrywa, jest mega patologiczne i myślałem, że jak poszedł do więzienia i wyszedł z niego, to już straci widownię, a tu się okazuje, że jednak dalej go oglądają, dalej ludzie chcą to oglądać, więc wydaje mi się też, że wiesz, że taka patologia i tak by była chętnie oglądana, nawet jakby te freak fighty nie powstały.
No oczywiście, że tak, natomiast tutaj mamy już kumulację tego wszystkiego, całej imprezy, nie? Czyli zbieramy osoby niewinne, zbieramy, no, zbieramy osoby niewinne, czyli przychodzi osoba, która jest popularna wśród dzieci, która jest spokojna, pokazuje kontent taki y, dla nich, tak, skierowany w ich tematyce i nagle y, wchodzą do piekła, dosłownie, dowiadują się, że taka osoba, taka osoba, a to jest przecież ciekawe, kurde, oni dostają za to dużo pieniądze, tak?
To wychodzi ci, że wszyscy, że wszyscy znają.
Czyli to jest jedna z dróg, którą mogę iść, tak? Więc a, a druga sprawa, rodzice też nie pilnują, tak? Znaczy, oczywiście są rodzice, którzy dbają i wychowują te dzieci.
Niektórzy to sobie nie zdają sprawy, wiesz, na przykład jakby miałem koleżankę z pracy, której córka miała jakieś tam idolki i jak ja jej powiedziałem, z czego są znane te idolki, to był tylko telefon.
No. Mhm. No.
Halo, Klaudia, nie wychodzisz z domu <laughs> przez najbliższy miesiąc.
No oczywiście, że tak, więc to jest właśnie ryzyko i yy, no ludzie teraz zapracowani, zapracowani są i nie są w stanie pilnować dziecko dwadzieścia cztery H. Natomiast dziecko dobrze wychowane wie o tym, że to jest złe i po prostu tego nie będzie oglądać. Natomiast takich dzieci jest mało. No i, i, i to jest właśnie problem taki yy, wychowawczy, tak można powiedzieć, nie? Że kurczę, no ciężko upilnować te dzieci, żeby yy, no, nie szły w tą złą stronę. Przecież jak mamy zwykłą klasę tak w szkole, no to ci, znaczy średnia, yy, średnia osoba w klasie chce się wzorować na tych najbardziej śmiesznych, najbardziej yy, powiedzmy pyskatych, można tak powiedzieć, yy, i wszystko kręci się wokół tych yy, najbardziej charyzmatycznych osób, tak powiedzmy, a, a tutaj yy, mamy dokładnie to samo, czyli będą szły w tą właśnie stronę, nie? Czyli na przykład yy, i w kwestii muzyki, i w kwestii właśnie yy, wzorowania się na takich osobach. Znaczy ludzie nie prędzej będą yy, słuchać muzyki, w której jest rap, tak? Rap, hip-hop, pokazywanie o życiu, przekleństwa, taki, no to się lepiej sprzedaje, tak? Lepiej sprzedaje niż na przykład jakieś biesiady śląskie, nie? <laughs> Logiczne to jest, nie? Więc ludzie, ludzie raczej w tym wieku mają tendencję do czegoś bardziej ciekawszego, co może zaimponować innym przede wszystkim, tak? Czyli jeżeli mam kolegę taki, taki, on jest najsilniejszy, yy, najbardziej twardy psychicznie, wszyscy się go boją i jest też, yy, powiedzmy, przeklina no, na przykład, nie ma te dwanaście trzynaście lat, no to pójdzie bardziej, bardziej się będzie wzorować na nim, niż na kujonie, który tam sobie tam gdzieś siedzi yy, i tylko się uczy, yy, nie ma kolegów i jest odrzucony od, od powiedzmy społeczeństwa, nie? Yy, oczywiście klasy, tak, nie? Więc, no więc to jest właśnie problem, tak.
No, problem będzie duży. I jeszcze wracając do tego, powiedziałeś, że jesteś na sportowej emeryturze, więc w takim razie jakie Seba Kot ma teraz plany, cele, ewentualnie marzenia? Bo jak już sportowo nie, to na czym się chcesz skupić?
O kurde, ale pytanie zadałeś. Yy, no, jeżeli już nie sportowo, to rekreacyjnie, nie? Więc macham sobie na, na tej siłowni rekreacyjnie, żeby utrzymać powiedzmy formę przyzwoitą, jak i profilaktycznie, tak? Czyli nie mieć problemu ze zdrowiem, bo jednak te sporty, które trenowałem, jakieś tam konsekwencje zrobiły, poczynając od piłki nożnej.
Więc trzeba dbać o swój korpus mięśniowy, czyli więcej mięśni i mniej siedzenia, tym będę zdrowszy. I tak rzeczywiście jest. To dużo pomaga. Czyli przeciwdziałania przed siedzeniem, bo teraz jeżeli już nie mam sportu i nie trenuję wielu sportów, to wtedy więcej siedzę, tak? No i więc muszę tego unikać i muszę po prostu trenować. O, to jest dobre słowo. Muszę trenować. O. Wtedy była przyjemność, pasja, a teraz muszę trenować i cel jest po prostu taki długowieczny, nie? Więc w tej kwestii, a tak to co, rozwija swoje biznesy, yy, też otworzyć biznesy, które są yy, w innej branży, tak można powiedzieć, a nie tylko kręcić się wokół jednej branży, yy, bo to jest jedna branża, ale yy, powiedzmy podgrup wiele tak jest, tak? Yy, I w tym kierunku chciałbym iść, może skończyć ten wieczny doktorat, jak będzie czas. Teraz może być więcej czasu, tak mi się wydaje, że coraz bliżej jest czasu, kiedy będę miał czas. <laughs> I, i to jest powiedzmy priorytet. A tak to co? Najważniejsze turystyka, nie? Czyli zwiedzić jak najwięcej świata, to, to się zajmuje non stop, nie? Więc teraz na przykład, na przykład weekend majowy przejechałem dwa i pół tysiąca kilometrów i zwiedzam różne miejsca, zabytki, powiedzmy turystycznie też fajne krajobrazy, takie rzeczy, więc, więc próbuję szukać sobie na mapie w Google i to jest moja przyjemność, nie? Powiedzmy teraz, nie? Więc teraz mógł, normalnie mógłbym mieć życie typu sztanga, siłownia i hantle, a tak to widzę na przykład piękne góry, piękne morze, piękne, piękną historię i to jest właśnie fajne, nie? No i to mnie bardziej rajcuje, żeby po prostu teraz korzystać z tego życia, a nie, że na przykład miałem sytuację, że jechałem na urlop, a musiałem się przygotowywać do walki, nie? I wtedy co? Jaki masz urlop, powiedz mi? Żaden, nie? No musisz yy, non stop myśleć, uważać, yy, presja, mikrokontuzja, biegać nie możesz, podnieść nie możesz, nic, nic nie możesz robić, tak? Nic nie możesz robić, bo wszystko jest yy, ryzykowne, tak? Czym wyższy poziom jest, tym, yy, tym więcej yy, trzeba uważać, nie? I choroba, i tutaj, i kontakty, no to no, no dramat, nie? A teraz po prostu w, w końcu można żyć, nie? No i to jest właśnie fajne, nie?
No to życzę Ci tego, żeby można było teraz żyć tak, jak chcesz. Dziękuję Ci bardzo za wywiad i za gościnę u Ciebie w siłowni.
No ja też ci dziękuję, widziałeś moją siłownię, więc może kiedyś na pociąganie przyjdziesz. <laughs>
<laughs> Może wpadnę.
No spoko, okej.
Jeśli podobał Wam się materiał, to zostawcie suba, dzwonek i łapkę w górę. Dzięki wielkie i do zobaczenia.